Oto wyjątkowa propozycja laptopa, która zmienia zasady gry w świecie mobilnej technologii Lenovo ThinkPad X jeden Carbon generacji ósmej. To kompaktowe arcydzieło łączy w sobie wydajność, niezawodność i elegancję, by stać się Twoim nieodłącznym towarzyszem zarówno w trakcie intensywnej pracy, jak i błyskawicznych podróży. Z czterema rdzeniami Intel Core i siedem jest w stanie efektywnie przetwarzać wielowątkowe aplikacje, oferując szybką odpowiedź i sprawną obsługę wielu zadań jednocześnie. Dzięki pełnowymiarowej klawiaturze z podświetleniem oraz trackpointem, tworzenie staje się intuicyjne i komfortowe. Zgrabny touchpad dodaje wygody, a wszystko to w celu zapewnienia Ci pełnej kontroli nad Twoimi projektami. Dodatkowo, matowa powłoka ekranu dba o Twoje oczy, eliminując niechciane odblaski. Zintegrowana karta graficzna Intel U H D Graphics sześćset dwadzieścia dodaje siły wizualnej, zapewniając płynność animacji i dynamiczny obraz. Ten produkt otrzymał drugie życie dzięki fabrycznie nowemu dyskowi twardemu. To kluczowy element, który odmienia całkowicie jego charakter, zapewniając szybkość i wydajność porównywalną z nowymi urządzeniami. Nowy dysk to nie tylko gwarancja bezproblemowej pracy i szybkiego dostępu do danych, ale również istotny czynnik podnoszący ogólną niezawodność i długowieczność komputera. Klasa B to wybór dla tych, którzy cenią funkcjonalność. Wady estetyczne nie są dla Ciebie problemem? Wybierz produkt w klasie B. Pomimo niedoskonałości wizualnych, na przykład ryski, przetarcia, przebarwienia, duszki, bad pixel, drobne obicia, pęknięcia lub brakujące gumki antypoślizgowe, nasz sprzęt z klasy B jest w pełni sprawny technicznie.